Okaż mu, Panie, pomoc swoją. I bronią Twego. Niech nie szkodzi mu nieprzyjaciel. I duch nieprawości. Panie, wysłuchaj modlitwę naszą. Módlmy się. Boże, pasterzu i rządco wszystkich wiernych, wejrzyj łaskawie na sługę swego biskupa Romana, którego ustanowiłeś pasterzem Kościoła Bielsko-Żywieckiego. Daj mu słowem i przykładem przyczyniać się do dobra tych, którym przewodzi, aby razem z powierzonym sobie ludem osiągnął życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, macierzyństwo Najświętszej Dziewicy stało się początkiem naszego zbawienia. Udziel swoim sługom łaski, aby święto jej narodzenie utwierdziło nas w pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Ekscelencjo, drogi księże biskupie, serdecznie witamy Cię w murach naszej świątyni. Witamy w imieniu wszystkich zgromadzonych tutaj rodzin. Mija bowiem kilkanaście lat, gdy przynieśliśmy nasze dzieci, gdy przynieśliśmy nasze dzieci do świątyni, by stały się członkami Kościoła katolickiego. Jednym z naszych ówczesnych zobowiązań było doprowadzenie ich do pełnego, dojrzałego uczestnictwa w życiu Kościoła. Mimo upływu lat nasze zobowiązania nie straciły nic ze swej aktualności.
Konsekwencją ówczesnego dnia, dnia wszczepienia w Chrystusa, jest dzień dzisiejszy, dzień umocnienia Duchem Świętym. Stąd nasza prośba, Ekscelencjo, o udzielenie zgromadzonej tutaj młodzieży, naszym dzieciom, sakramentu dojrzałości chrześcijańskiej. Zdajemy sobie sprawę, że nasze obowiązki wychowawcze, religijne w tym momencie się nie kończą. Wręcz przeciwnie, zostają jak gdyby wzmocnione, bo w dzisiejszym zlaicyzowanym świecie nie jest łatwo być dojrzałym chrześcijaninem. Z własnych błędów i potknięć wiemy o tym bardzo dobrze. Tym bardziej musimy jako rodzice stawać się prawdziwymi świadkami Chrystusa, świadkami dla naszych dzieci. Ufamy, że dzięki łasce Bożej, Twojemu błogosławieństwu i modlitwie podołamy tym obowiązkom.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Na początku każdej Eucharystii, także takiej, w czasie której przyjmuje się sakrament, sakrament bierzmowania, wyznajemy, że jesteśmy grzeszni. Wyznajemy po to, aby ten dar, który przynosi każdy z nas na ten ołtarz, był piękny i czysty i przyjęty przez Boga. Wyznajemy, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mieli czyste serce do przyjęcia Słowa Bożego, które Bóg do nas kieruje. I abyśmy także mogli przyjąć w sposób owocny sakrament Eucharystii, Ciała Pańskiego, ale także sakrament Ducha Świętego. Wyznajmy więc najpierw w naszym sercu wobec Boga i wobec siebie nawzajem, że jesteśmy grzeszni i słabi, i prośmy Boga o zmiłowanie. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Wybuchło wówczas wielkie prześladowanie w Kościele Jerozolimskim. Wszyscy, z wyjątkiem apostołów, rozproszyli się po okolicach Judei i Samarii. Ci, którzy się rozproszyli, głosili w drodze Słowo Boże. Kiedy apostołowie w Jerozolimie dowiedzieli się, że Samaria przyjęła Słowo Boże, wysłali do nich Piotra i Jana, którzy przyszli i modlili się za nich, aby mogli otrzymać Ducha Świętego, bo na żadnego z nich jeszcze nie zstąpił. Byli jedynie ochrzczeni w imię Pana Jezusa. Wtedy apostołowie wkładali na nich ręce, a oni otrzymywali Ducha Świętego. Oto Słowo Boże.
W imieniu Twem, Będę błogosławił. Każdego dnia będę błogosławił Ciebie i na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona.
Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tu młodzieży parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny.
Czy młodzież ta wie, jak wielki dar otrzymuje w tym sakramencie i czy przygotowała się należycie do jego przyjęcia?
Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania. Przez trzy lata starali się przygotowywać. Uczestniczyli również w ostatnich dniach przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego i wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty.
Moi drodzy, droga młodzieży, powiedzcie przed zgromadzonym Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie.
Amen.
Usiądźmy, kto może. Moi drodzy, usiądźmy, nie klękać. Duch Święty umocni je swoimi obfitymi darami i przez swoje namaszczenie upodobni do Chrystusa, Syna Bożego. Boże Wszechmogący, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, który odrodziłeś te sługi swoje przez wodę i Ducha Świętego i uwolniłeś ich od grzechu. Ześlij na nich Ducha Świętego Pocieszyciela. Daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha umiejętności i pobożności. Napełnij ich duchem Twojej bojaźni. Przez Chrystusa Pana naszego.
Doksymilianie,
Pokój z Tobą.
Julianie,
Julianie, przyjmij z nami dary Ducha Świętego. Pokój z Tobą.
Się za Kościół Święty, aby jego nauka o zbawieniu, które jest w Jezusie, została usłyszana przez wszystkich ludzi poszukujących sensu życia.
Módlmy się za Ojca Świętego, biskupów, a szczególnie za obecnego wśród nas księdza biskupa Romana, aby głoszone przez nich orędzie o zwycięstwie Chrystusa Króla rozbudzało w ludzkich sercach nadzieję w ostateczny triumf dobra.
Módlmy się za nas samych, zgromadzonych wokół ołtarza Pańskiego, abyśmy umieli ubogacać innych świadectwem swojej wiary.
Abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Ty w każdym czasie udzielasz swojemu Kościołowi odpowiednich darów i nim kierujesz. Mocą Ducha Świętego tak podtrzymujesz swój Kościół w wierności, że w doświadczeniach nie przestaje Ciebie wzywać i wśród radości Tobie składa dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając.
Święty, święty, święty,
W jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas Twoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Mocą Twoją i modlitwą Kościoła. Zbawicielu nasz, przez mękę i śmierć Twoją krzyż stał się dla nas znakiem zbawienia. W tym znaku jest nasze zwycięstwo. Twoim krzyżem, Panie, jesteśmy naznaczeni, a chcąc trwać przy Tobie, bierzemy codziennie swój krzyż i chcemy Cię naśladować. Krzyż Twój jest dla nas nadzieją zmartwychwstania i chwały. Niech Twój krzyż, Panie, będzie dla nas mocą przeciwko złu i wszelkim przeciwnościom. Niech będzie znakiem uświęcenia naszej pracy i naszych rodzin. Przez Chrystusa Pana naszego.
Drogi księże biskupie, dla Ciebie dzień dzisiejszy jest częścią Twojej biskupiej posługi. Przyjechałeś do naszej parafii, by sprawować funkcję następcy apostołów. Z kolei dla nas, młodzieży z parafii w Porąbce, jest to dzień wyjątkowy i niezwykły. Chcemy Ci podziękować, Ekscelencjo, za udzielenie nam sakramentu dojrzałości chrześcijańskiej.
Wiemy, że w dzisiejszych czasach często nie będzie nam łatwo głosić Jezusa Chrystusa. Że lęk, nieraz i wstyd będą nam przeszkadzać. Lecz obiecujemy z wszystkich sił pomnażać, nie zmarnować daru, pomnażać go w sobie poprzez nasze piękne i szlachetne postępowanie oraz otwartość na Boże działanie na miarę Jezusa Chrystusa, wsparci Jego łaską i darami.
Bardzo dziękuję za takie rzeczowe słowa, które właśnie reprezentanci wypowiedzieli przed chwilą.
I życzę tylko, żebyście pokładali całą nadzieję w Bogu, bo z Nim jesteście w stanie i wyznawać wiarę, i żyć według wiary, i także posługiwać pomocą Ducha Świętego tymi darami, którymi jesteście obdarzeni. Tej ciągłej wiary, tego poszukiwania wiary, tego otwierania się na wiarę, tego chciałbym wam dzisiaj życzyć. I wszyscy przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Bóg Ojciec Wszechmogący, który was odrodził z wody i Ducha Świętego i uczynił swoimi przybranymi dziećmi, niech was błogosławi i sprawi, abyście zawsze byli godni Jego ojcowskiej miłości. Jezus Chrystus, jedyny Syn Ojca Przedwiecznego, który obiecał, że Duch Prawdy zostanie w Kościele, niech was błogosławi i umocni w wyznawaniu prawdziwej wiary. Duch Święty, który rozpalił ogień miłości w sercach uczniów, niech was błogosławi, zjednoczy i doprowadzi do radości Królestwa Bożego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu.
To jest nasz kapelmistrz, to jest i nauczyciel właśnie w szkole.